Cześć kochani, z tej strony Monika, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zabieram Was znowu na zakupy. Będziemy mierzyć płaszcze zimowe, tak jak mnie prosiliście. I zastanawiałam się w ogóle, jak to zrobić, jak to ugryźć. Kurczę, akurat jest jakaś maszyna i mnie zagłusza. Dobra, więc tak, zastanawiałam się, jak to zrobić i stwierdziłam, że w sumie chyba lepiej będzie, jeżeli pochodzę właśnie po kilku sklepach i zrobię jeden film na jeden sklep. I jeden będzie właśnie mierzymy płaszcze z Zary, a drugi będzie mierzymy płaszcze z H and M-u. Nie wiem, który się pojawi pierwszy na kanale, ale jeżeli będziecie mnie widzieć w tej samej stylizacji, no to przepraszam, ale skoro już jadę, to nagram dla Was po prostu dwa filmy. Dobra, to zrobimy tak, że po prostu z tego dnia będzie film e, mierzymy płaszcze z Zary. Także jeżeli jesteście ciekawi, co dzisiaj w Zarze upolujemy, jakie mają płaszcze fajne na zimę, warte y, kupienia, to zapraszam do oglądania i przypominam Wam tylko, żeby zostawiać kciuki w górę, komentarze i jeżeli jesteście tutaj nowi, oczywiście subskrypcja. Nie przedłużam, bo strasznie przedłużyłam. Lecimy.
Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say, what's that about? You start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it hurts.
Patrzcie, jakie piękne, strasznie mi się podoba. Prześliczne. Na Sylwestra. Jejku, jak to się mieni. I pierwszy raz jest kolorowe, zazwyczaj widzę srebrne. Przepiękne, naprawdę, śliczna sukienka. I też ma te pufki, jak w tej takiej sukience z Zary, yy, z H and M-u, co przymierzałyśmy. Piękna jest. O, tutaj jest jeszcze taka, jej nie zauważyłam. Wydaje mi się, że to będzie ten sam numer, tylko po prostu inny kolor. Ta już jest, no mniej mi się podoba. Widzicie, taki sam krój. Też się tak błyszczy, ale no ta po prostu skradła moje serce. Dobra, ja już jestem w przymierzalni. Powiem Wam, że to nie był łatwy wybór, ponieważ Zara ma niesamowicie dużo płaszczy. Ale powiem Wam, że ten film Wam wrzucę przed Black Friday. Ja też nic nie wezmę. Koleżanki mi tutaj mówiły, czekaj, bo na pewno będziemy mieli fajne promocje. Także na pewno nie biorę, ale poprzymierzamy, żebyśmy wiedzieli po prostu, co kupić na Black Friday. No nic, wzięłam kilka płaszczy, chyba bodajże sześć, także mierzymy. Zresztą, wiecie, ja lubię płaszcze z Zary, no. Wiem, że cena okej, jest trochę spora, no ale ja to po prostu lubię, nie wiem. Nie wiem jak wy, czy też macie takie swoje ulubione sklepy, tak jak wam mówię, ja kocham Zarę, Mango. To są sklepy, w których naprawdę zawsze jak coś kupię, to po prostu w tym chodzę i płaszcze od nich po prostu kocham. No nic nie poradzę, wolę wydać naprawdę więcej i czuć się w tym fajnie, niż kupić coś badziewnego z AliExpress na przykład za dziesięć euro. Ja się zabieram za przymierzanie, jeszcze wam tylko na szybko pokażę, co mam na sobie. Mam botki dzisiaj na obcasie czarne, takie spodnie szerokie, z wysokim stanem, ogólnie je uwielbiam. One mają taki piękny jeans. One są naprawdę piękne, ja jestem w nich zakochana. Czarną koszulę, skórę. No i w sumie tyle.
Normalnie. Dobra, przymierzamy. Dobra, co jest najważniejsze, powiem Wam, że ja kocham szerokie rzeczy i zastanawiam się, czy Wy też, więc ja się będę zachwycała wszystkim, co jest szerokie. Popatrzcie na to. Pierwszy płaszcz jest boski, jest cudowny. Kosztuje co prawda sto euro. Skład tych produktów będę Wam gdzieś tutaj pisać na dole, żeby teraz po prostu nie mieszać w tych metkach. No ale prezentuje się super. Nie wiem, dziewczyny, czy Wy lubicie szerokie rzeczy, bo niektóre lubią dopasowane, ale jest piękny. Powiem Wam, że jest bardzo leciutki, ale z drugiej strony jest długość idealna, taką jaką właśnie chciałam w tym roku, czyli taka, wiecie, do łydki, żeby też było mi po prostu w tym ciepło. Można się zapiąć, tak jak Wam mówiłam, moje płaszcze u mnie wszystkie są otwarte, ponieważ ja za bardzo nie lubię mieć tutaj nic zamkniętego przy szyi, plus dodatkowo ja zawsze noszę, wiecie, szalik. Także tutaj dla mnie to nie jest problemem. Kieszenie ma zaszyte, nie wiem, czy te kieszenie, kieszenie chyba da się tak, kieszenie da się otworzyć, bo niekiedy właśnie są w sklepach zaszyte. No ale popatrzcie, jakie to jest piękne. No nie, no on jest według mnie genialny. Tylko wydaje mi się, że na takie mrozy w Polsce, jakie są u Was, minus dwadzieścia stopni, nie będzie ok. Bo jest dość cienki, ale jest piękny. No jest po prostu genialny. No tak jak Wam mówiłam, no Zara po prostu u mnie wygrywa wszystko. Co myślicie o tym płaszczu? Warty swojej ceny? Następny płaszcz wzięłam taki prosty, bo może większość osób takie właśnie lubi. Powiem Wam, że on kosztuje dziewięćdziesiąt euro i jest super. Ma siedemdziesiąt bodajże procent albo sześćdziesiąt wełny. Coś takiego. Gdzieś tu Wam napiszę, bo przed chwilą przeczytałam, ale tak jak Wam mówiłam, ja mam bardzo krótkotrwałą pamięć i już zapomniałam, a przeczytałam to dwie minuty temu. Jezu, jakie dwie? Trzy, dziesięć sekund temu. <laughs> Ale patrzcie, jaki jest piękny. Ogólnie kamera nie oddaje takiego koloru, jaki on ma naprawdę, także jeżeli Wam się podoba, to idźcie, zobaczcie sobie do sklepu, ponieważ on jest taki na żywo karmelowy, a tutaj mi się w kamerze wydaje, że zalatuje trochę zielenią. Nie wiem, czy ja mam tylko takie wrażenie, ale na żywo taki naprawdę piękny karmelowy kolor. Jest super, powiem Wam, że ja mam taki sam, bardzo podobny, też właśnie z kolekcji Zary, ale bodajże kupiłam dwa lata temu, w takim bardziej beżowym kolorze i jest naprawdę ekstra super się nosi. Też ma te kieszenie. Ja w ogóle kocham takie kieszenie, dość, że są eleganckie, to jeszcze dodatkowo zdobią nam po prostu płaszcz. Super. Naprawdę, bardzo mi się podoba. Długość mogłaby być dłuższa, chociaż i tak wydaje mi się, że będzie nam ciepło, jest taka idealna. Jeżeli ktoś też jest niższy i nie może nosić dłuższych płaszczy, to będzie idealnie. Co Wam powiem? No tak jak zwykle jest otwarty. W ogóle z tego, co zauważyłam, wszystkie płaszcze w Zare, w Zarze są takie pootwierane. Bardzo mi się też podoba. No nie wiem, no dziewczyny, naprawdę jest taki trudny wybór, bo ja ogólnie wzięłabym wszystko. Co o nim myślicie? Super, no nie?
Kolejny płaszcz to jest coś takiego, powiem Wam, że to jest bardzo, bardzo cienkie, ale z tego co patrzyłam ma pięćdziesiąt procent wełny. Także wow, ale jest przecieniutkie, także bardziej to taka, wiecie, przejściówka na jesień, wiosnę niż na taką srogą zimę w Polsce. No ale jest piękne. Jejku, ja bym tutaj miała pomóc coś wybrać w tej Zarze, żebyście po prostu tylko wskoczyły do sklepu i wybrały, ale mi się tutaj wszystko podoba. Wszystko mi się po prostu podoba. Gdyby on był cieplejszy, to ja bym się nawet nie zastanawiała. I też kolor jest trochę inny, powiem Wam. Też jest trochę inny. O, stąd widać może troszeczkę lepiej. Super. I ten pasek. Wiecie, że ja kocham wszystko wiązać w pasie. No to jest po prostu idealne. Myślałam, że najbardziej mi się podoba ten, który przymierzałam jako pierwszy, ale ten jest po prostu wielkim sztosem. Długość ma idealną, kolor ma idealny. Pięknie, cudownie się w nim czuję. Ja lubię takie, wiecie, wielkie te płaszcze, że jak zarzucę, to on jest taki, wiecie, duży, <laughs> szeroki. Nie lubię takich dopasowanych. Sweter też pod spód wcisnę. Super. Też do przymierzalni wzięłam wszystko, co mi się podoba. Wiecie, nie patrzyłam, nie brałam wszystkiego jak leci, bo tych płaszczy naprawdę mają dużo, tylko przeszłam kilka razy sklep, no i wybrałam po prostu to, co mi się najbardziej podoba, no i voilà, takie tego <laughs> efekty, że wszystko Wam zachwalam. No ten jest śliczny. Cholera. <laughs> Aż jestem sama na siebie zła, bo nie wiem, które wybrać. Następny jest w sumie bardzo, bardzo podobny, nawet bym powiedziała taki sam, tylko po prostu w innym kolorze. I znalazłam go tylko w rozmiarze M, także jest dużo za duży. Dużo, dużo za duży. No ale chciałam Wam pokazać, jaki w ogóle piękny. Też jest śliczny, no co ja poradzę. Chociaż w sumie bardziej się w nim wygląda trochę jak w szlafroku. <laughs> Ale naprawdę jest super. W ogóle powinni mi płacić w tym filmie za to, ile razy powiedziałam super, podoba mi się. Ja bym naprawdę mogła reklamować ciuchy Zary, bo ja po prostu kocham. Przepraszam za to, że tyle razy to powtórzę, ale wszystko mi się podoba. Także to jest po prostu drugi płaszczyk. Taki sam jak ten, tylko ten jest bardziej milusi. Nie wiem, jaka jest różnica. Aha, no i ten ma sto procent poliestru, a ten miał pięćdziesiąt jeden procent wełny. Także jest różnica. Tym się różnią. No ale ten jest bardziej milusi. Gdy go brałam na siebie, to tak naprawdę lepiej się troszeczkę go nosi jak tamtego. No i oczywiście powinien być kilka rozmiarów mniejszy, albo S K, albo X S K. Bo te, nawet w sumie w tych płaszczach dobre są X S-ki, ponieważ one są i tak w sobie szerokie. Ubiorę sweter, a i tak mam miejsce. Że nic mi, wiecie, nie ściskanie pucy. Dobra, mierzymy dalej. I teraz trochę zmiana kolorów. Wzięłam taki granatowy dla odmiany. Powiem Wam, że ja w tym roku szukam butelkowej zieleni, ale nic w Zarze takiego nie było. I ten jest bardzo, bardzo szeroki. To nawet dla mnie, miłośniczki szerokich rzeczy, i jest za szeroki. Powiem Wam, że to jest rozmiar X S, także wow. Rękawy ma dość krótkie. Widzicie? Jest sto procent wiskozy.
Jejku, jest najgorszy w sumie z tych wszystkich e, płaszczy, które przymierzałam. Jestem ciekawa też waszej opinii, czy też tak myślicie, ale jest po prostu piękny. On też jest piękny. No, ale on jest najgorzej. On mi po prostu nawet, no nawet tak niefajną figurę robi, no nie? No jestem w takim jakby, nie wiem, jak zakonnica jakaś. Ale jak ktoś lubi takie szerokie rzeczy, no to myślę, że będzie okej. Dziewczyny, najpiękniejszy płaszcz zostawiłam na koniec. Uwielbiam, kocham ten wzór, naprawdę. No nie, no on jest idealny. W tym po prostu idziecie i wszyscy się na was patrzą. No bo to robi takie, wiecie, piorunujące wrażenie, jesteście taki widoczny, nie jesteście jak wszyscy szarobure i ponure, tylko po prostu jesteście widoczne z daleka. Jest piękny. Mm. No, ale tak jak wam mówię, koleżanka mi powiedziała, czekajcie na Black Friday, wszystko będzie przecenione, także czekam. I jest leciutki jak wszystkie ich płaszcze, naprawdę wszystkie ich płaszcze są takie leciutkie. Nie czujecie ich praktycznie na sobie. Bardzo wszystkie były komfortowe. No ale ten u mnie wygrywa, no. Nie wiem, jestem ciekawa, w którym wam się podobałam najbardziej, bo może naprawdę w zupełnie innym, czego bym się nie spodziewała, także czekam na wasze komentarze. No i dajcie mi znać, czy jeszcze przyjść tutaj do Zary poprzymierzać inne płaszcze, ponieważ naprawdę mają w cholerę tych płaszczy. Jestem w szoku, jaki jest wybór. Zastanawiam się, co jeszcze wam o tym płaszczu powiedzieć, ale chyba nic nie trzeba dopowiadać, jest po prostu genialny. Kolor ma piękny, wzór ma piękny, fason ma piękny. Brakuje mi tylko tych takich, wiecie, dużych kieszeni. Tylko ma jeden guzik, może być nam trochę chłodno. Szkoda, że nie ma paska, bo wiecie, że ja kocham paski. Jejku, spędziłam chyba teraz dwadzieścia minut z moimi znajomymi, bo przyszli mi tutaj wszyscy i mówią: Monika, przymierz jeszcze ten płaszcz. A weź ten. No jest piękny, dziewczyny też się zachwycały, mówiły, że super mi pasuje, że najlepiej z tych wszystkich i żebym jego wzięła. No, czekam na wasze opinie. Ja już przymierzyłam wszystko, dajcie mi znać właśnie, czy wracamy do tego sklepu, do jakiego jeszcze chcecie, żebym poprzymierzała dla was płaszcze. No i ja lecę po prostu dalej. Chyba jeszcze nie do kasy, bo tak jak wam mówiłam, czekamy na Black Friday, ale z przymierzalni już wychodzę. <laughs> Jeżeli bym miała zrobić właśnie, dziewczyny, takie podsumowanie, to najbardziej podobał mi się ten płaszcz. Oczywiście ten. W tym się też bardzo dobrze czułam, w tym takim widzicie, już wam pokazuję. W tym, chociaż jest cienki, także nie na wasze pogody w Polsce. Ten w sumie najgorzej, może dlatego, że już taki podobny mam w domu. Chociaż bardzo elegancko, jak ktoś szuka eleganckiego płaszcza. Ten też był ekstra super, tylko za duży. No i ten w sumie chyba najgorzej. Z tego, co ja lubię takie duże, to ten najgorzej na mnie leżał. Dobra, miśki moi, ja już skończyłam, jestem w samochodzie i co wam powiem, przymierzyłam też płaszcze z H and M-u, także filmik pojawi się na kanale już niedługo, śledźcie uważnie. Z takiego podsumowania, płaszcze w Zarze no po prostu genialne. Nie wiem, jestem też mega ciekawa właśnie o waszej opinii, co wy mi napiszecie, ale ja jestem zakochana, kocham Zarę, kocham ich ciuchy i też będziecie mieli takie główne podsumowanie właśnie w tym następnym filmie, bo też za dużo wam teraz nie chcę zdradzać.
Jakie ciuchy przymierzyłam w H and M-ie, co myślę, gdzie lepiej i tak dalej. Także koniecznie oglądamy drugą część. Także, także tyle z mojej strony. Teraz czekam na Wasze opinie. Piszcie oczywiście w komentarzach, co same byście kupiły, po co wrócicie, co Wam się podobało. No i do jakiego sklepu teraz się wybierzemy. No i co, w takim razie widzimy się w komentarzach. Mam nadzieję, że już tam jesteście, komentujecie, także ja już tam do Was lecę. Zostawiajcie oczywiście kciuki w górę. No a jeżeli jesteście tutaj nowi, no to oczywiście subskrybujcie mój kanał, włączcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco z każdym następnym filmem. No i cieszę się, że Was przybywa na moim kanale. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Trzymajcie się, pa pa!